Siema, siema, z tej strony Adr3an, to jest odcinek pierwszy z nowej serii na kanale. Ruszamy z przytupem, teraz odcinki praktycznie co 2 dni na kanale, więc po prostu trzeba z czymś nowym ruszyć. I ruszamy z serią na troszeczkę większych maszynkach niż te 30 i 60. Nazwy serii, po prostu te co pisaliście jakoś tak, no nie przypadły mi do gustu, większość to się powtarzała z tymi co były na YouTubie, więc po prostu wziąłem jakąś tam najnudniejszą ze swojej głowy, czyli po prostu Gdzieś na Cebuchowie. No i taka będzie na razie nazwa serii. A tu głównie chyba nie o nazwę chodzi, tylko po prostu o to, żebyście ją oglądali, bo będzie ona na troszeczkę większych maszynkach. I w tym odcineczku będziemy po prostu sobie kończyć budowę gospodarstwa i zakupimy sobie już jakieś tam maszynki. Znaczy coś tam już jest, bo zaczęliśmy budowę na live'ie, ale nie wszystko wam pokazałem. Taka główniejsza prezentacja, bo w sumie nie będziemy prezentacji, główny taki obchód będę robił po gospodarstwie, jak już ją tutaj dokończę. A to muszę zrobić w tym odcinku, więc po prostu bierzemy sobie pędzelek i zaczniemy sobie tutaj rysować teren. Bo tutaj troszkę mam już skończone niektóre rzeczy, a niektóre trzeba jeszcze tutaj, proszę was bardzo, dokończyć, czyli tutaj sobie to dojechać do końca. Tutaj taką pęteleczkę zrobić, bo tu jakiś tam zarys w głowie jest i to jest właśnie najważniejsze w tych całych budowach, żeby w głowie mieć jakiś tutaj projekt, może nie projekt, ale jakiś pomysł mieć, bo później to znacznie łatwiej idzie, niż tam jakby co chwilę coś z pamięci rysować, znaczy się coś z pamięci robić, bo to wtedy nie wychodzi, tak jak właśnie po naszej myśli, jakby to się tak, można to tak ująć. I tutaj oczywiście tego tak nie będzie, bo to nie będzie tak pusto, o tutaj trzeba coś takiego zrobić. Takie tam szmery bajery. I tutaj będziemy sobie jeszcze robili pole, bo tutaj do tego miejsca będzie łąka, a tutaj raczej już będzie pole. Tutaj jakoś będzie szło. Razem tutaj za tym i tutaj już połączymy razem z tym polem, więc to już raczej będę sobie robił. Chyba sobie to zrobię już w jakimś wolnym czasie, raczej zaczniemy sobie od żniw, bo na wszystkich innych seriach mam jakby tam siewy, mam takie tam inne pierdoły, a tutaj można sobie zacząć od żniwek, coś tam robić. No jeszcze można sobie dać tą trawę, znaczy tą taką ziemię, żeby tutaj nie było tak doskonale. A tutaj po prostu na razie damy sobie trawą, a później, tak jak mówiłem, zrobimy sobie w tym miejscu pole. Bo nie będę teraz tego robił, tylko po prostu kupmy sobie już jakieś pierwsze maszyny.
I ogólnie mogę wam teraz tą gospodarkę pokazać. Więc ona jest wybudowana na polu, znaczy to nie jest pole, to jest po prostu 118 pole, ale w Giants Editorze zostały usunięte obiekty. Tutaj została usunięta ta droga i zostały usunięte tutaj te budynki. I tutaj mamy takie oto nasze gospodarstwo. Posadzony klon, jakieś tam krzaczki, pierdołki. A wejdźmy sobie furtką, bo podobno ona działa. No ta furtka też podobno działa, tylko nie wiem, czemu teraz nie działa. No dobra, nie będziemy się tym przejmować. Bramę miałem w ogóle poprawić, żeby ona się otwierała do środka, ale chyba już tak ją zostawię, nie będę tutaj nic zmieniał. Mamy tutaj silos. Nie chciałem żadnego bina na razie, to wszystko się zmodernizuje. Bo mówię, zostanie tam trochę tych pieniążków, bo jednak trzeba jeszcze kupić trochę sprzętu, bo nie wszystko jeszcze jest kupione, ale głównie, że ciągniki są kupione. Zaraz wam je pokażę w międzyczasie. Taka mała chałupka, ona jest na mapie. Dodałem sobie kaczki, bo w mapie są dostępne nowe zwierzęta, więc chciałem po prostu te kaczki sobie przetestować. Bardzo fajnie wyglądają. Bardzo fajny model. Tutaj mamy oborę z takim małym pastwiskiem na jałóweczki, bo tam mamy oborę na krowy, a tutaj mamy taką małą oborkę na jałóweczki, takie małe pastwisko. Tutaj mamy trzy garaże, czyli po prostu garaż na dużego Deutz-Fahra i garaże na te małe dwa ciągniki Zetor 7745 oraz Zetor, kurde, tego modelu nie znam kompletnie. Zaraz wam powiem tylko, gdzie ja go znajdę. No mało ważne, dobra, Zetor po prostu z turem. Nie mam po prostu bladego pojęcia, jaki to jest model ciągnika. Oraz Deutz-Fahrek. Co do Deutz-Fahra to też nie ma napisane tutaj nigdzie, jaki to model, ale coś koło 120 koni ciągnik, więc naprawdę kozak. Autosanka chyba D600, D633, dzięki Katfan za tą rejestrację. Oraz tutaj taka ruska przyczepa. No taka objętościowa, żeby tutaj się jak najwięcej zboża zmieściło, bo jednak tutaj mówię, większe maszynki to i więcej pól będzie potrzebnych. I kupiłem sobie już kombajn tego nowego Bizona, co wyszedł, Rekorda. Wziąłem sobie na tych starych naklejkach taki jakby bordowy kolor, taki ciężko to określić, jaki to kolor. I postawiłem sobie tutaj taką a la wiatr, taki garaż, żeby gdzieś te maszyny sobie chować, bo nie chciałem już tam innych budynków tutaj kombinować. Tutaj mamy, no studnia, tam nie będę wam pokazywał, taka mniej więcej dekoracyjna, ale tutaj mamy na kiszonkę silos. Tu też można sobie przejechać swoją drogą, a tutaj mamy tylny wyjazdek znaczy taki drugi wyjazd z gospodarki i jednocześnie można tutaj zajechać do naszej obory. Obora jest niewydana, a kiedy wydana, to nie wiem. Oj, tutaj jakaś kukurydza, będę musiał to poprawić.
Tutaj dodałem, znaczy pomalowałem sobie łąkę. W tym miejscu będzie nasza łąka, a tutaj, jak mówiłem, będzie nasze pole, ale jeszcze nie wiem, kiedy to zrobię. Prawdopodobnie zajmiemy się tym na jakimś odcinku, ewentualnie na jakimś live'ie. I chyba to wszystko. Chyba to wszystko pokazałem, więc możemy sobie zacząć kupowanie maszyn. Od razu usunę sobie te strefy aktywacji, w ogóle te jakieś interlinie, jak to się nazywa. Te podpowiedzi. Tutaj sobie ustawmy sklep, nie będziemy nigdzie jeździć. I zaczniemy sobie od kupowania maszyn. Co do jakiegoś tam samochodu, to nie wiem, czy będę kupował samochód. Chociaż może być samochód. Masz tu multicolor w tym Golfie? O! Golf z multicolorem, proszę bardzo. Tylko nie wiem, jak na takie gospodarstwo, to taki kurde samochód trochę słaby. Chociaż nie wiem, może być na razie taki Golfik. Weźmiemy sobie GTI 108 koni, proszę bardzo, maszyna. To już będzie samo jeździło, tylko nie wiem, jaki kolor sobie wziąć. To też jest temat rzeka. No, taki czerwony chyba weźmiemy sobie kolor do naszego Golfa? Nie, to nie jest Golf. Ale teraz failik. To nie Golfik jest, to jest... Kurwa, to jest taki starszy Volkswagen. A nie, na Golf. Golf GTI. O, jakieś normalne sterowanie jest. Hamowanie troszeczkę takie szybkie jest. Ale tak to da się maszynę ogarnąć, proszę bardzo. Ale strasznie taka skala chyba dziwna jest zrobiona, bo on ledwo do okna dosięga. <laughs> Taki mały samochód jest. Gdzieś go tutaj trzeba zaparkować pod chatą. Ale już taka dla ozdoby niech będzie maszyna. Bo nie miałem po prostu planów, po prostu żeby tak przeciągać tej serii. Bo na początku chciałem to wszystko sobie ogarnąć na odcinku i zrobić prezentację. Ale stwierdziłem, że nie ma sensu, zrobię po prostu od razu odcinek. Co do kiszonki, to będę z biogazowni sobie ogarniał sprzęt. Tam chłopaki przyjadą, pokoszą. Co do przyczep, to już chyba wszystko jest kupione. Headery do kukurydzy to niepotrzebne, to też nie. I tutaj będziemy się chyba bawili w buraki, bo tych kartofli to jest sporo. A co do buraków, to nigdy jakby nie kopałem żadnych buraków na odcinku, więc po prostu można sobie tutaj ogarnąć buraki, bo nie miałem też na żadnej serii nigdy żadnego tam zbioru buraków, więc tutaj będziemy sobie jechali z burakami. Kupmy sobie ten kombajn. Do niego jest jakaś przystawka z pewnością, żeby to tutaj podłączyć. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj ogarnę tą przystawkę, bo ja tego nigdy tak nie używałem. Raz na live chyba to robiłem. A czym to się różni? Wezmę tą, bo o, super fajnie, że się pod ziemię zada. Ale mam nadzieję, że tutaj będzie już git.
Ona miała animację wchodzenia nawet chyba ten kombajn miał. To nie wiem, czemu on już nie ma tej animacji. Jak to się podczepia w ogóle. Do końca nie wiem, jak to się podczepia nawet. Kurwa, to jest pytanie teraz. Jak to się podczepia? Tutaj to kosi, tutaj to tnie. No tutaj trzeba to podczepić. No może to nie do tego kombajnu jest? Nie no, tutaj to wchodzi, tylko jak to dobrze podczepić? To jest pytanie. Aha, w ten sposób. No to fajnie. No tak bardzo realnie swoją drogą, ale jak już tak ma być, to niech tak będzie. I kombajn sobie zostawimy koło kombajnu. Dlatego właśnie mamy taką halę. Taki ala duży garaż, żeby to wszystko tutaj pomieścić. Bo chyba nawet na żadnym odcinku nie robiłem takiego kupna maszyn na odcinku, tylko zawsze już były te prezentacje. Zawsze coś nowego, idziemy z duchem czasu. Kupmy sobie teraz pług. Co do pługu, no to nie chciało mi się znowu szukać po stronach, więc po prostu weźmiemy sobie tego kuna czteroskibowego. To, co po prostu mam, to sobie pokupimy z tych modów, co ja tutaj mam już. To będzie za duże, ale weźmiemy sobie tutaj ten agregacik, tego kosa chyba też nigdzie nie używałem. I bierzemy sobie wał, znaczy się wał. Będziemy sobie po prostu taki zestawik Pottingera, ten uprawowo-siewny. Go chyba używałem, albo on był w tym modpaku na serii po sąsiedzku, tamte mafie Solet całe. To prawdopodobnie tam to się znajdowało. Co do sadzarek, to o, w sumie ona sadzi buraki, to to się przyda. Weźmiemy sobie taką, o, poszalejemy, żeby jak najmniej kasy zostało. Co do ochrony roślin, to na razie może sobie to zostawimy, bo tutaj sporo, sporo maszyn jest do postawienia, więc po prostu sobie odczepimy tą przyczepkę. Proszę bardzo, mam nadzieję, że te dwie przyczepy starczą. Bramę sobie zamkniemy, żeby tu kurde sąsiady nie widziały. O, jakie kurde lagi były. Czasem coś tu ścina. Ten farming ma słabą optymalizację.
Mogę wam pokazać tutaj. Troszkę FPS-y spadają w niektórych miejscach. Bo w Asasynie mi się ustawiły ustawienia, nic nie grzebałem, na bardzo wysokie, nawet pod niektóre ultra są. I po prostu tam 60-50 FPS-ów, ale wiadomo, to jest wymagająca dość gra. A farming, który ma 3 razy gorsze wymagania systemowe, no tutaj musiałem zejść z ustawień, <laughs> które narzucił mi jakby komputer. Więc troszeczkę śmiech na sali. O, tutaj trzeba będzie jakiś ten obciążnik do niego zamontować. Chyba, znaczy zamontować, założyć. Ale chyba nie ma problemu na razie, taką mam nadzieję. Że, chociaż nie no, troszeczkę ciężko ze skręcaniem jest, ale on może tak już ma. Zobaczymy, bo ja jeszcze tak na tych dużych maszynach jeszcze nie grałem, więc po to jest właśnie ta seria, żeby po prostu pograć sobie na trochę innych maszynach, nie ciągle te 60, nie ciągle te 30, bo na tych mniejszych maszynach to mam po prostu serię na kolonii oraz serię z chłopakami na tych małych maszynach, no to tam właśnie jest miejsce na te małe maszyny, a teraz właśnie jest taka druga seria singla, na której po prostu gramy sobie na troszkę większych maszynkach, żeby też je potestować. Też się poczuć, no to takie kurde już rozwojowi rolnicy. Nie kurde znowu obrabiać kolejną serię pola 30-kami, 60-kami. Bo to właśnie nie tędy droga, trzeba też spróbować innych maszyn. Też nie wiadomo, jakie wyświetlenia zrobi ta seria. Mam nadzieję, że teraz jest taka spora aktywność na kanale, to te wyświetlenia będą spore, więc na początek może 250 łapek w górę i kolejny odcinek. Może uda się wbić te 250 łapek, bo teraz chyba swoją drogą pod serią z chłopakami, no to kurde prawie 900 łapek już jest. Ale to już było tego można było się po prostu spodziewać, że ta seria rozwali system. Bo tu chyba prawie 8000 wyświetleń już, więc to już jest spora, spora ilość jak na zwykły gameplay z farminga. Naprawdę dziękuję, że oglądacie. Też wpadajcie do chłopaków, bo u chłopaków też są odcinki z tej serii. Więc warto być na każdym odcinku, żeby nic nie pominąć, bo teraz nagrywaliśmy wyjazd po nasiona do siewów. Więc naprawdę była fajna akcja. Więc jak wy to oglądacie w poniedziałek, no to macie już dwa odcinki chyba obejrzane z nawozów. Znaczy się z wyprawy po nasiona do siewów. A u mnie macie w środę, czyli po prostu za 2 dni. I zapraszam jutro na live'a. Na live'a z save'u widza, bo podesłał na grupę VIP.
Swój save'ik, tam chyba zmieniono tekstury, cały modpack, cały save na Lubelskiej Dolinie, co dopiero wyszła na ModHuba. Więc warto też być na live'ie. No live'a jeszcze nie wiem, o której odpalę. No mam nadzieję, że taka 16, taka 17 godzinka to będzie dobry czas na live'a. Kurde, tej kamery nie lubię, ale muszę na niej grać, bo gramy na niej na serii. I muszę też się przyzwyczaić do niej. Ten siewnik, ta sadzarka do tych buraków, czy to tam siewnik, jak to się tam zwał, jak zwał, wcale nie jest taka duża. I to w sumie możemy sobie stawić przed siewnik do zboża. Zawsze to można tam sobie powyciągać te maszyny, żeby te hale takie puste nie stały. O, tutaj sobie postawimy, będzie grande strategia, jak to Ferrari. I teraz możemy sobie właśnie kupić opryskiwacz. Chciałem właśnie tego opryskiwacza kupić. I nie wiem, czy nie będę go kupował. 3,5 tysiąca litrów. Takiego czerwonego, proszę bardzo. Takiego chyba nigdy nie miałem na żadnej serii. A idziemy z duchem czasu, 5,5 tysiąca to nie są takie jakieś super duże pieniądze. Kurde, praktycznie opryskiwacz tańszy niż siewka do nawozów. A co do siewki weźmiemy sobie tą Unię Max. Taką ło. Chyba że zieloną. O kurde, taka to nie, taka nie pasuje. Ale taką pod kolor Deutz-Fahra to jak najbardziej sobie weźmiemy. Możemy sobie wziąć taką nawet. To weźmiemy tą 1200, bo tutaj i nawóz, i wapno można sobie sypać do niej. Rozrzutnik obornika. No a w tych maszynach już właśnie przejrzałem sobie przed odcinkiem i coś tu już pokombinowałem. Pod jakie ewentualnie maszyny sobie tutaj wybrać. Tutaj elegancki rozrzutniczek. No do gnojówki będzie mały problem, bo tutaj nie mam za dużo modyfikacji do gnojówki. Więc będziemy musieli sobie wziąć tutaj tą forszmitkę. 10 tysięcy litrów, ale weźmiemy sobie niebieską też pod kolor tego. Kurczę, zapomniałem słowa, pod kolor rozrzutnika właśnie o to chodziło. Co do kosiarki, to weźmiemy sobie tego Samasza. Też elegancko będzie hani składania na bok, weźmiemy sobie. Będzie pasowała do naszego Deutz-Fahra. Tutaj małe problemy, bo czym to przetrząsać? Przetrząsarką weźmiemy chyba sobie taką 4-metrową, bo tutaj są same 2 metry, to już za małe pod te wszystkie 60. Weźmiemy sobie taką ło.
Jak to tu w ogóle wygląda na tym sklepie. Żeby tam się nie zawalić tymi modyfikacjami. Kurwa, widzicie? Do 40 FPS-ów mi spadło nawet. Więc widzicie, naprawdę no słaba optymalizacja z tego farminga. Ale no nic nie zrobię z tym. Nic z tym nie zrobię. Niestety. Szczerze powiedziawszy, tutaj nawet można postawić jeszcze jakąś wiatę w te miejsca. Tylko czy ja mam taką fajną wiatę jeszcze jedną? Na jakieś maszynerie całe. No taką to ja nie chcę. Właśnie coś takiego, tylko... No chyba niestety nie. Bo myślałem na taką fajną to jeszcze wiatą jedną, ale może coś wyjdzie ciekawego do farminga, to jakoś tam dofinansowanie z Unii jeszcze pociągniemy. To coś tam się dokupi, jakiegoś tam drewna i się postawi jakąś wiatę. Bo tutaj będzie mały problem, żeby tam wcofać. Tylko takie odcinki teraz właśnie po 20 minut będę robił. Dłuższych raczej nie, żeby tam każdy mógł sobie obejrzeć. Bo niektórzy mają mniej czasu, niektórzy mają więcej, a tam ostatnio widziałem, że nawet do połowy odcinków czasem oglądacie, więc naprawdę bella fantastico, dziękuję wam bardzo za aktywność. Więc jeśli w tym momencie, jak oglądasz odcinek, nie zostawiłeś łapki w górę, to musisz się poprawić, mordo, musisz zostawić łapeczkę w górę. I subskrybera jeszcze nie zostawiłeś. Bo jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, czekajcie, rozruch silnika trzeba włączyć na manualny, bo kurde, co chwilę mi ten ciągnik gaśnie, co chwilę trzeba go odpalać. Tak tutaj już sobie odpalę raz i wtedy on sobie pyrpa. Tutaj w ogóle nie wiem, co w tej wiacie trzymać, chyba te buraki będziemy tam trzymać. Bo też będziemy zbierać pieniądze na jakąś ładowarkę teleskopową. Żeby właśnie te buraki jakoś tam transportować, coś tam ładować nimi. No, tutaj trzeba podłączać te wszystkie wałki i niewałki. O, super. Nie do tego wszedłem. Te całe rozrzutniki to można sobie stawić właśnie tam, gdzie jest pastwisko, bo one też nie będą przeszkadzały. A po co trzymać sprzęt? O, za daleko podjechałem. Po co trzymać sprzęt od krów do pod wiatą? Też jakoś tak mało co potrzebne. A lakier nie zejdzie z rozrzutnika, nie ma mowy, kurwa. O! Z pastwiska krowy uciekają, ale to wszystko wina tego, że one było zwężane pod właśnie tą serię po sąsiedzku, żeby tam to pasowało. No i tutaj można sobie stawić ten rozrzutnik, jak i tą beczkę. Trochę widzę, że teren ucierpiał.
Ale to tam się poprawi z dnia na dzień. Sąsiad tam pomoże. Ziemię jakąś kamazem przywiezie, się wyrówna teren. Będzie bardzo dobrze. Będzie pan zadowolony, panie szeryfie. Stawimy sobie tą beczułkę. Chyba na tym odcineczku poogarniamy sobie te maszynki, będziemy kończyć. Taki główny cel odcinka, pokazanie gospodarstwa, dokończenie tego wszystkiego, czyli jakby spuentowanie tej serii, żeby ona ruszyła. No, niech sobie tutaj stoją te sprzęty. Co my tu jeszcze mamy? Mamy przetrząsarkę i mamy kosiarkę kupioną, więc można sobie dokończyć kupowanie tych maszyn. Jakąś zgrabiareczkę, kurwa, jakąś taką lux. 3,5 metra, 6 metrów tutaj. Ale ta pottingerka taka duża, to nie będę jej kupował. Taka 4,5. To może weźmy tą od tego. Od Holigana zgrabiarkę taką ło. Weźmiemy sobie tą czerwoną. Czemu by nie? Bo ona ma 4,5 metra, to tam niewiele więcej niż ta ładniejsza wygląda, to co ładnie wygląda. Tu można wziąć taki czerwony. Elegancki. Co do technologii tutaj belowania, to weźmiemy sobie tutaj też jakieś tam sprzęty. Jakąś belarkę. Tą używam na serii. Chyba wezmę tego Metalfacha. Bo tego chyba na żadnej innej tam serii nie używałem. A też nie jest jakaś taka super stara prasa. Można chyba w sumie jeszcze owijarkę kupić, bo owijarka się przyda do sianokiszonki. 170 tysięcy, więc naprawdę no tych pieniążków schodzi. Tu jeszcze sprzęt do zwierząt trzeba kupić. Czyli po prostu paszowozik, weźmiemy sobie taki ło, 10 tysięcy litrów. I to w sumie wszystko, co będzie nam potrzebne. Więcej jakby rzeczy nie potrzebujemy. Ewentualnie to, co brakuje, to się tam dokupi z czasem. Więc pozwozimy sobie jeszcze chwilkę te machinerie i będziemy się pomału ku końcowi zbliżać. Kurde, ten paszowóz gdzie postawić? Chyba paszowóz wjadę do tego. Z paszowozem wjadę do obory, sobie go postawię. Najbardziej chyba z tego wszystkiego mnie denerwuje ten mod na te podczepianie, bo co chwilę trzeba wychodzić, chyba go po prostu usunę. Wiem, że on urealnia rozgrywkę, ale nie do końca mi to pasuje, bo ja jakoś tak wygodnie gram teraz ostatnio. Oj, tu będzie problem z tym wyjściem, ale jednak się udało wyczołgać się stamtąd. No to wszystko trzeba podłączać. No z tym Z tym tutaj jakby samozbierającą to tylko tędy można wyjechać, bo tędy się nie da rady po prostu przejechać. Bo mimo tego, że jednak większe maszynki, to te gospodarstwo jeszcze zostało w takim starym stylu i będzie rozbudowywane, ale na początku jeszcze takie niech zostanie. Młody coś tam robi w tle. Jakieś dymy. Belarkę to oczywiście trzeba właśnie do wiaty postawić, bo to kurde nie jest tani sprzęt, kurwa, wszystko kosztuje. Odnowienie takiej belarki też swoje kosztuje, więc tutaj chyba ją postawimy. O! Ale w płot nie uderzyłem, kurde, dobre hamulce w Deutz-Fahrze są. Tu sobie cofniemy, luks. No, z tym cofaniem to ostatnio chyba mi się lepiej przyczepami cofa niż tymi takimi sprzętami. Troszkę za szybko. Dobra. O, tu ją można postawić. Niech sobie stoi tutaj praska. Mam nadzieję, że kurwa sąsiad nocy nie przyjdzie, nie ukradnie. Tutaj płotu z tyłu jeszcze nie ma. Znaczy się nie ma, nie będzie raczej płotu, bo to nie ma sensu, żeby ten płot tutaj był. Zgrabiarkę to w sumie ostatnio można. Paszowóz się postawi tam. Dobra, zawieziemy ten paszowóz i będziemy kończyć materiał. Najwyżej odcinek wypadnie trochę krótszy. Bo też nie wziąłem telefonu żadnego tam, żeby po prostu sprawdzić, o której zacząłem mniej więcej ten odcineczek. Następnym razem tutaj trzeba kontrolować czas. Jeszcze jak teraz nagrywam w sobotę, to jeszcze muszę sobie wrzucić na render ten odcinek, wrzucić go na kanał i jeszcze sobie wyrenderować odcinek z unboxingu części do nowego komputera. Bo to w sumie jest na tym dysku telefonu i jeszcze nie zostało wrzucone. Kurde, ten pies sąsiada mnie czasem denerwuje, a okno nie zamknąłem. Więc dobra, mordeczki. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, miłego poniedziałku, miłego tygodnia. Zapraszam w środę na odcinek sąsiadów i jutro na godzinę 16-17 na live'a. Grał z wami Adr3an, a to był pierwszy odcinek z serii... Kurde, jak zapomniałem nazwy teraz. <laughs> Zapomniałem nazwy, więc nie będę przeciągał. Elo.